Zaczynamy noc Teatru Jaracza. To, to będzie bardzo, bardzo długa noc. Nie.
Naszego grodu beztrosko zrzuciliście na moje barki.
Albo nawet nie Olsztyn.
Mam zaszczyt przedstawić Państwu moich kolegów, studentów trzeciego roku studium aktorskiego imienia Aleksandra Sewruka przy Teatrze imienia Stefana Jaracza w monodramach.
I, I potrzebny był mi natychmiast czarny garnitur, a w jedynym jakim miałem pochowaliśmy ojca, co? Rze- rzeczywiście nie pomyślałem o tym w porę. To znaczy pomyślałem, ale wcześniej, zanim pochowaliśmy ojca, a ja jeszcze nie wiedziałem, że będę się żenił. Poszedłem do krawca, obszedł mnie dookoła jak rzeźbiarz obchodzi bryłę kamienia, zanim zacznie rzeźbić. Mam kilka gotowych ubrań. Trzy są w twoim rozmiarze.
Sypnęło się gdzieś szkło, a ten krzesełkiem wywija. Raz, drugi zamajknął i zginął gdzieś w tłumie. Ale gdzie tu z krzesełkiem, jak tu idzie na noże? Krew na krew! A sala znów w kurzu, w mroku się wspina. Sapanie tylko słychać. A orkiestrze już ręce mdleją. Hej, orkiestra, grać, grać! Skrzypek ma...
Postać taką widziałem póki co pierwszy i ostatni raz. Jest to, jest to fakt.
Wybiegłam tam, nie. Skończyła się przerwa, weszliśmy na scenę, gitara grała, skończył się spektakl, yy, ucichło. To takie dwa zdarzenia, które, i to nie ja jedna, tylko to słyszało ileś osób, I, a nie było nigdzie tego źródła dźwięku.
Tak jest. Istotnie, było słychać muzyczkę, nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego.
I, i taka na, na gitarze.
Ta historia zdarzyła się podczas jednego z, ze spektakli Rewizora w zeszłym sezonie.
Wszystko zaczęło się od tego, że, że nasz kolega Cezary Ilczyna podarł list. <laughs> Ten list leżał, leżał długo na ziemi. Scena trwała, po czym on wpadł na pomysł, że kopnie ten papier. E, przeanalizujmy, co się tu dzieje. Prosimy o scenę, film numer, numer dwa. To jest to samo. Papier leci na ziemię. To jest nieważne, więc przewiniemy. Przewijamy, przewijamy. I wyszło takie chołupce. O. I tak, osoba pierwsza, cofamy, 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 cofamy i analizujemy. I patrzcie, co się dzieje w tłumie aktorów na scenie. Pierwsza osoba zgotowana. Druga osoba zgotowana. Trzecia ucieka plecami do widowni. Czwarta, Jesia Limasz. Zaczyna płakać, wszyscy płaczą. Dołącza się Agnieszka Pawlak. Ale kolega jeszcze walczy. Tutaj zaczyna tracić.